Pytania rozkruszające. To technika pozwalająca zakwestionować dotychczasowe niezdrowe przekonania, z jakimi klient przychodzi na sesję coachingu. Dzięki odpowiednio sformułowanym pytaniom można, jak sama nazwa wskazuje, rozkruszyć przekonania, te, które dla klienta są nieużyteczne. Technika jest do zastosowania w zasadzie na każdej sesji coachingu, kiedy pojawia się przekonanie. Zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu instruktażowego.
Cześć Robert.
Cześć Karina.
Jak się masz dzisiaj?
No super, bardzo fajny dzień. Dzięki.
Mm. Z czym byś chciał dzisiaj pracować, czym byś chciał się, chciał się zająć dzisiaj?
Dzisiaj e, dogania mnie taka myśl, że nigdy nie dbam o szczegóły.
Mhm.
Że mam takie przeświadczenie, że no właśnie, że, że te szczegóły są ważne, a ja o nie nie dbam. O.
Mhm.
Taka myśl mi się pojawia w głowie.
Wiesz, to, to, to co mówisz, brzmi jak przekonanie.
Mhm. No.
Jeszcze mówisz, dogania mnie ta myśl. Czyli gdzieś jest taka myśl, która krąży.
Krąży, krąży, powraca.
Aha.
Mhm.
Y, czy to, y, czy to przekonanie, nigdy nie dbam o szczegóły, czy ono jest dla ciebie użyteczne?
No nie jest użyteczny, no bo e, chciałbym myśleć, że dbam o szczegóły, bo szczegóły są ważne. Życie składa się z detali, składa się właśnie ze szczegółów.